Już w piątek startuje Festiwal Górnej Odry. Wydarzenie odbędzie się po raz piąty, a wiele z tych wydarzeń będzie miało miejsce na terenie naszego powiatu. Festiwal Górnej Odry to trzydniowe wydarzenie, podczas którego można posłuchać różnych gatunków muzyki, uczestniczyć w warsztatach artystycznych i aktywnościach na świeżym powietrzu, jak również spróbować lokalnej kuchni i zapoznać się z tradycjami regionu.
Kolejna, myślę, fantastyczna impreza, największa tego typu impreza w Polsce, Festiwal Górnej Odry. Już dzisiaj zapraszam. Rozpoczynamy o godzinie 12 sztandarową imprezą, czyli płyniemy, pływadła, wypływamy z Raciborza do Koźla, pod oczywiście czujnym okiem kapitana Bronka Piruga, którego pozdrawiam. Oprócz tego szereg atrakcji, ponad 130 wydarzeń w 30 lokalizacjach w Raciborzu, na Zamku Piastowskim. Pierwsze takie wydarzenie będą Rzymianie, czyli Misterium Piastorum. Oprócz tego z naszą Akademią Nauk Stosowanych Festiwal Odkrywców Zdrowia, Kolejkowo Gliwice, ale również godziny popołudniowe, nocne to Teatr Uliczny Krakowski, więc bardzo wiele wydarzeń w ramach Festiwalu Górnej Odry. W nas płynie turystyka, więc zapraszam do odwiedzenia powiatu raciborskiego, do odwiedzenia Raciborza i do zobaczenia.
Atrakcje w ramach festiwalu będą czekały na mieszkańców także w gminach powiatu raciborskiego. Spotkanie przy ruinach pałacu w Sławikowie, koncerty na przystani w Turzu, nocne zwiedzanie Starego Opactwa w Rudach i biesiada w Kornicach. A ponadto zapraszają gminy Nędza i Krzyżanowice. Przy szkółce leśnej w Nędzy odbędą się zawody o Puchar Krainy Górnej Odry w dog trekkingu, a także piknik na Babiczoku. A w Chałupkach polsko-czeski spływ kajakowy granicznymi meandrami Odry i możliwość zwiedzenia Centrum Górnej Odry. Serdecznie zapraszamy.